Szanowni Państwo, dziś poniedziałek, dwudziestego siódmego kwietnia i kilka informacji w temacie pandemii koronawirusa. W dniu dzisiejszym chciałbym powiedzieć o takich dwóch aspektach. Jeden to jest ten aspekt zdrowotny, natomiast chciałbym również jak gdyby tutaj zaznaczyć ten drugi aspekt, czyli gospodarczy, czy też finansowy. Najpierw to, co najważniejsze, czyli kwestie zdrowotne. W dniu dzisiejszym mamy na terenie naszej gminy potwierdzony jeden przypadek koronawirusa. Mamy dwadzieścia trzy osoby, które są objęte kwarantanną. W stosunku do tych osób jesteś, znaczy jesteśmy cały czas w kontakcie z tymi osobami. Te wcześniejsze osoby, o których informowaliśmy wcześniej, już w wyniku badań mają wyniki negatywne, czyli można powiedzieć, że są wyleczone. Jeśli chodzi o ten drugi aspekt, czyli ten aspekt gospodarczy, czy też w naszym przypadku, w przypadku samorządu gminnego aspekt finansowy, no to tutaj są bardzo złe informacje. To znaczy przez ten czas półtora miesiąca bardzo znacząco spadły dochody budżetu gminy z tytułu podatku dochodowego od osób fizycznych i prawnych, czyli tak zwany P I T i C I T. I w tych dwóch działach mamy zmniejszenie o kwotę ponad pół miliona złotych. Również mamy złe informacje, jeśli chodzi o subwencję oświatową, bo ta spadła o dwadzieścia cztery tysiące, a na horyzoncie przed nami kolejne nieciekawe perspektywy. Mam tutaj na myśli wpływy do budżetu z tytułu podatku od środków transportu, czy też z tytułu podatków od nieruchomości, co no niestety każe nam patrzeć no dość sceptycznie na, na kolejne tygodnie, na kolejne miesiące. Na pewno będzie się to wiązało ze znaczącymi cięciami, jeśli chodzi o wydatki budżetu gminy. Oczywiście w dniu dzisiejszym nie będę już tutaj szczegółów przytaczał, niemniej jednak chcę, żeby mieszkańcy wiedzieli, że dla Urzędu Gminy, dla naszej gminy, dla budżetu gminy Dygowo, no, zanosi się na naprawdę bardzo trudny czas i bardzo trudny okres.